Afera w Białymstoku. Poszedł do klubu z dziewczynami. W jedną noc z konta wyparowało mu 55 tysięcy złotych. 35-letni mężczyzna poszedł do klubu ze striptizem w Białymstoku. Kiedy do jego stolika dosiadły się dwie dziewczyny, zamówił whisky. Drugą przyniósł właściciel lokalu. Tu film się urywa. Przez noc z konta mężczyzny wyparowało 55 tysięcy złotych. Prokuratura Rejonowa Białystok Południe prowadzi postępowanie w tej sprawie. Mężczyzna twierdzi, że właściciel klubu oraz obsługa odurzyły go, a następnie okradły. Jak dodaje, w lokalu nie było jeszcze klientów. Historia konta pokazuje, że dokonywano transakcji nawet co 2 minuty. Co na to oskarżani? Właściciel uważa, że zarzuty są bezpodstawne. Przekonuje, że mężczyzna dobrze się bawił i stawiał drogie alkohole całej sali. Ten klient się u nas bardzo dobrze bawił, nikt go nie odurzał. Dla całej sali stawiał szampany Dom Perignon, Met. To nie są tanie alkohole. Butelka Dom Perignon kosztuje 6600 zł. Wiem od kelnerek, że klient stał przy barze i krzyczał cały czas, żeby stawiać szampany. Płacił i kazał podawać. Przecież mu nie powiem, przepraszam, ale pan już za dużo pieniędzy wydał. Klub zarabia na sprzedaży alkoholu, mówi w rozmowie z Kurierem Porannym właściciel lokalu. Sprawa może wyjaśnić się dopiero za miesiąc, kiedy będą znane wyniki toksykologii z próbki moczu mężczyzny.